Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś otworzymy sobie cztery blisterki z Champions League dwa piętnaście dwa szesnaście. Brakuje mi tam paru kart do kolekcji, więc o, tu jeszcze sianko królików. Yy, brakuje paru kart do kolekcji, więc będziemy szukać. Najważniejsze kluby sto, no i tam jeszcze jakieś base karty. Miejmy nadzieję, że się uda. Kiedyś jak pakowali te blistry, to szapoba. Dobra. Może wyjmiemy sobie z każdego. Saszetki od razu wyjmę. Dobra. Ostatnie cztery. W tamtych czasach taki, taki blisterek kosztował trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a my sobie lecimy z nimi. Tu jest problem, bo klub sto wpada jeden na pięćdziesiąt sześć saszetek. Czyli jest dość rzadki niestety, no ale miejmy nadzieję, że nam się uda chociaż jeden trafić. To na bok. Gibbs, Rajković, Chiellini, Rakitic, Zahavi i Srebrny Lewandowski. Muszę sobie segregować od razu, żeby potem łatwiej dojść do porządku. Wendel i Hilbert, duo obrońców. A nie tak coś w końcu potwierać innego niż te base kolekcje. Coś starego. Tach, Bendtner, zawodnik meczu Banega i karta gwiazdy Cavani. Do tego Marcelo i Kumus. Tu wkładamy świeciaki na górę. To od razu sobie to segregować. O, to jakoś mocno trzymała. Co my tu mamy? Neto i Kumus. Mocnik. I Aguero, karta gwiazdy. Matic i Corcic. Mówię, fajnie by było tą kolekcję do końca zamknąć. Bez limitek chyba, bo tam limitki widziałem dość rzadko wpadają.
Jest złoty Lewandowski. Mega fajnie. Ile tu jest świecących kart? Pivaric, Dragovic, Brahimi, Rybalka i Fernandinho. Pamiętam, że w, dwa, w sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście były takie saszetki z Champions League, że normalnie mm, trafiało się na przykład w paczce trafiało się, czekajcie, kto tu jest? Nikt ciekawy. Trafiało się na przykład całą paczkę y, świeciaków i tam był właśnie karta zazwyczaj chyba limitka, Klub sto i coś jeszcze, więc ogólnie taką paczkę trafić sobie normalnie w sklepie, coś fajnego. Jest Klub sto, mamy Klub sto, elegancko. Kto to będzie? Manuel Neuer, okej. Jest fajnie, jest fajnie, bo jest jeden z klubów sto. Sobie pootwieramy trochę więcej do tego na was. Mega fajnie. Trzeba porządek zrobić. Czyli jednak udało się wyciągnąć nam kartę Klub sto. Niech leży sobie tutaj może. Jeszcze Dumbia był. Pamiętam w Fifie go. Co to był za napastnik. Piękne czasy Fify. O, tutaj mamy Busquets, Rakitic, Herrera, Antolic i ta karta. Dobra, lecimy z kolejnymi. I patrzcie, mamy komplecik. Brązowy lewy. Fajnie. Cross, Pizzi, Dragovic z kolegą i Gervinho. Też fajny zawodnik. Czyli komplecik lewego jest. Klisi, Balta, Herrera, Sterling z Dawidem Silvą, Zuma i Eduardo. Ktoś tam do mnie wypisuje. Manolas, Marcano, Bruma. Co tu jeszcze jest? Hulk, Dybala i Willand. Dobra, ostatnia saszetka z tego blisterka. I chyba brakuje nam jeszcze trzech, jak się nie mylę. Klubów sto.
T B i Haim, a z bazówek Boni, Bony, Wilfried, o, Luka Modric i De Jong. Bony pamiętam też chyba w Swansea miał taką fajną kartę w FIFA. No i lecimy z tymi ostatnimi i zobaczymy tylko ile. E, tak, cztery razy klub sto, no czyli już trzy. Parę jeszcze mi tych blisterków zostało, myślę, że je otworzę. Brązowy lewy. Dżagojew i Tosić. C S K A Moskwa. Oj, przepraszam. Wayne Rooney, Remi, Caligiuri i Szczęsny. Jeszcze w Romie. Szczęsny wczoraj kapitalny występ przeciwko Niemcom. Wygraliśmy, czego się nie spodziewałem. Szczerze myślałem, że będzie jakiś remis czy coś takiego, no ale Niemcy są w tak słabej formie, że Podolski, Gameiro, Rakitic, karta gwiazdy jeszcze tutaj, Soudani, bodajże z Dynama Zagrzeb, William i Pardo. Ostatnie dwie saszetki. Chyba bez klubu sto niestety. Ale jest zawodnik meczu. Banega i Cavani. Ej, nie wiem, czy ta saszetka się nie powtórzyła. Se możecie przewinąć na sam początek i zobaczyć, czy tam też nie było czasami... Chociaż ja to mogę tu sprawdzić. Tak, Banega Cavani był. Identyczna saszetka, czyli nie zdziwiłbym się, jakby to było pakowane po prostu w jakichś takich systemach, że robot pakuje to. Często wpadają te same. Wilshere, Hazard, Hach, Rafinha, Iwanowicz, Aranason. I co? Myślę, że jak najbardziej można ten odcinek do udanych podpiąć. Otworzyliśmy cztery blisterki, szesnaście saszetek i na szesnaście saszetek wpadł nam klub sto, Manuel Neuer, więc mega fajnie. Tam został chyba Messi, Hazard i tego trzeciego niestety nie pamiętam. No ale mega fajnie. Dajcie znać, co sądzicie o tej kolekcji. Wiem, że była trochę przeorana i mało komu się podobała. Była to pierwsza kolekcja Champions League właśnie od Toppsa, no ale potem Topps tylko robił upgrade'y, upgrade'y, no i te kolekcje, które wypuszcza teraz, są mega, mega fajne. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja wam życzę y, udanej soboty. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, komentarz i możecie też dać w komentarzu jakąś propozycję tego, co ma pojawić się na kanale, bo mówię, no saszetek raczej żadnych obecnie nie będzie za dużo i tym podobne, no bo Nie ma za bardzo co otwierać, a kupować, żeby kupować, to też bez sensu, bo potem wyjdzie porządna kolekcja i fundusze będą okrojone. Więc dajcie znać, ja wam serdecznie dziękuję, trzymajcie się, siemaneczko i cześć!